Cześć, tu Meril, witam Was w mojej pierwszej produkcji. Dzisiaj przedstawię Wam 20 szybkich ciekawostek na temat zwierząt. Zapraszam. Koty mogą spać do 15 godzin dziennie, to czyni z nich jeden z największych śpiochów wśród ssaków. Złote rybki trzymane w ciemności tracą kolor i stają się biało-szare. W Australii żyje dwa razy więcej kangurów niż ludzi. Jerzyki to ptaki, które nie tylko żywią się w locie, ale nawet śpią. Oko strusia jest większe od jego mózgu. Koci mocz błyszczy się w świetle ultrafioletowym. Konie i króliki nigdy nie wymiotują. Karaluch może przeżyć kilka tygodni pozbawiony głowy. Ostatecznie zabija go głód. Najdłuższy wąż świata mierzy prawie 15 metrów długości i waży około 450 kg. Ostrygi mogą wielokrotnie zmieniać płeć. Pośród 12 psów na pokładzie Titanica 3 przeżyły katastrofę. Psy rasy Chow Chow jako jedyne mają niebieski język. Kruki żyją 10 do 15 lat, jednak zdarzali się osobnicy, którzy dożyli 40 lat. Kotów nie należy karmić w pobliżu kuwety. Podobnie ich posłanie nie powinno być umiejscowione zbyt blisko kuwety, gdyż w naturze koty nie jedzą i nie sypiają w pobliżu miejsca załatwiania swoich czynności fizjologicznych. Chomik może jednego dnia przebiec w kołowrotku ponad 7 km. Krokodyle są najstarszymi zwierzętami świata, starszymi nawet od dinozaurów. Informacja, że słonie boją się myszy, to plotka. Słonie mają tak słaby wzrok, że nawet nie widzą myszek. W Afryce niektóre gatunki nietoperzy są zjadane przez ludzi. Goryle boją się wody i nie umieją pływać. Dziobaki składają jaja i są ssakami. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli spodobała Ci się moja produkcja, proszę Cię, abyś zostawił łapkę w górę. Bardzo pomoże mi to w rozwoju kanału, a jeśli chcesz zobaczyć kolejne materiały, zostawienie suba Ci w tym pomoże. Do usłyszenia.